W tym odcinku Pasjonaci Motocyklowi zapraszamy Was na spotkanie z Dominikiem i jego CZ 175 Sport. Zapraszamy na kanał Dominika Będę jechał szybko. Tam znajdziecie wszelkie informacje na temat tego pięknego motocykla i nie tylko. Słuchajcie, jesteśmy pod Suzuki i spotkaliśmy.
Dominik z kanału Będę Jechał Szybko.
I zapraszamy na kanał Dominika, bo ma takie cacko tutaj, prawda, rzucające się w oczy już od samego wjazdu.
Podobno wielu osobom się podoba, więc jeśli chcielibyście zobaczyć, w jaki sposób jest głośny pani Gali, to tam, ale jeśli chcielibyście zobaczyć, w jaki sposób trzeba przeprowadzić proces odnawiania, restauracji, przywrócenia do stanu fabrycznego lub nawet lepszego niż fabryczny, to zapraszam do mnie, u mnie możecie coś ciekawego na temat aktualnie CZ zobaczyć.
Także zapraszamy wszystkich wielbicieli tych motocykli. Piękna, po prostu piękna i gratulujemy wszyscy.
Dajmy trochę paliwa.
Cała procedura też. A już B.
Jeszcze więcej paliwa.
Żyje, żyje. Jest, żyje.
Żyje, żyje. Bo najgorsze jest takie częste gaszenie, odpalanie, nie?
Tak. Pięknie. I ten zapał.
Wow.
Zapał, tak. Czadowy.
Rejestrację naprawimy.
Pięknie. Pięknie, aż tak. O, tak. Rewelacja. Super. Dzięki. Dominik, dziękujemy za spotkanie, ale przede wszystkim za ocalenie tego motocykla przed zapomnieniem. Jeżeli filmik Wam się podobał, proszę o łapkę w górę i subskrypcję.